Witam, witam drogie bliźnięta. Zapraszam Was na przekaz już do końca tego miesiąca. Zobaczymy, jakie energie się u Was pokazują. Oczywiście to jest przekaz ogólny, także nie ze wszystkimi może rezonować. Zwróć uwagę na ascendent, księżyc, Wenus, jeśli chodzi o miłość, o związki, a także na wedyjskie, czyli o jeden wstecz. Ja zapraszam Was do subów, do łapek, do komentarzy, jeśli oczywiście rezonuje tak, jak i do czytań indywidualnych. W opisie pod filmem tam kontakt do mnie znajdziecie. Więc Wy się przedstawiacie jako ósemka denarów. Skupienie się na stabilizacji finansowej, tak, żeby mieć, żeby pomnażać to, co już macie, żeby Wam po prostu nie brakło. Wy jesteście w takiej energii stabilizacji i Wam niczego nie brak. I Wam jest w tej kwestii po prostu bardzo dobrze. Dlatego tej karty nie dopowiadam, bo to jest zajęcie się pracą, pomnażaniem tego, co się ma, tak? Tutaj co do Was może przyjść w pozytywach, to spojrzenie z innej perspektywy, tak, na tą całą sytuację, w której jesteście. Może do Was przyjdą jakieś nowe wybory, bo to jest postawienie w tym, co odejdzie, tak? Tutaj będzie wybór jakiejś drogi, że nie będziecie mieli jakiegoś wyboru do podjęcia, ale to za chwilkę, bo to jakieś kłamstwa wyjdą na wierzch. Energia wisielca, energia ryb tutaj się pokazuje, drogie bliźnięta. Tak jakby energia zawieszenia, postoju, brak wyboru, ale to odchodzi do przyszłości. Czy to jest w pozytywach? Tutaj są pozytywy, tutaj są negatywy, przepraszam. <clears throat> W negatywach. Tu jesteście w energii jakiejś zawieszenia, coś Was blokuje, a Wy tutaj chcecie obrać jakąś drogę. Tutaj jest wyjście z taki, wyjdą jakieś kłamstwa, jakieś coś ukrytego, tak, że spojrzycie być może z innej perspektywy na tą sytuację, w której się znajdujecie. Wy tu przedstawieni jesteście, a jeszcze zobaczę, dlaczego jest ten wisielec. Ten wisielec mnie tak tutaj bardzo ciekawi. Zobaczcie, czwórka pentakli. Czyli jeśli coś macie, jakąś stabilizację, tak, pod względem finansowych i zobaczcie, po raz kolejny energia wisielca się pokazała w tej talii, tak, w tej drugiej. Tu jest energia skąpstwa, brak równowagi w braniu i wydawaniu, tak? Tutaj jest pokazany cesarz i tutaj jest cesarzowa, tak jakby małżeństwo, tak jakbyście byli postawieni przed jakimś wyborem, tak?
I tu może spójrzcie inaczej, być może na to, co macie. Tutaj być może wy będziecie zmuszeni oszczędzać, tak? Lub coś, co wam się należy, odzyskacie. Lub ktoś wam żałował, tak? Jakiś pieniędzy, który był wam winien. I to tak się właśnie może zadziać. Tutaj jesteście w karcie cesarzowej. Na czym się skoncentrować? To jest energia właśnie płodności, dobytku, tak? Że w co zainwestujesz, to masz. To też jest i karta ciąży, pomnażania też szczęścia, dobrobytu. Zobaczmy, dlaczego właśnie ta cesarzowa. Jeśli jesteście matką, tak, wy dbacie o stabilizację, być może pracujecie, dbacie o dom. Karta świata mi się skończyła. Otwarcie się na nowe możliwości. Wy sami kreujecie i do was te możliwości się otwierają. Oj, odwrócone kochankowie. Odwróceni kochankowie. Tak, wy na wybór pod względem miłości jesteście zamknięci na uczucia, ale tu na nowe możliwości, które się do was otwierają, wy tutaj macie potencjał do tego, żeby stworzyć coś nowego. Być może poprzez internet, tak jak ja tu na przykład, tak przez właśnie tarota, tak przekazuję różne filmy na YouTube, czy na TikToku, czy na FB, tak? Rozwój, otwieranie się na nowe możliwości, które świat przynosi. I na tym będziecie, z tego powodu będziecie mieć obfitość. Tutaj jest energia cesarza. Cesarz to może być mąż, to może być partner, tak, osoba, która dba o dom, o rodzinę, o żonę, tak, o bezpieczeństwo, ale to może być zarazem osoba i zaborcza, kontrolująca. Zobaczmy dlaczego. Widzicie, tutaj też są cztery dyski, tu jest cztery dyski. I tak jakby to dotyczyło, przepraszam, albo waszego szefa, albo waszego partnera, męża, tak, że ta osoba być może oszczędza lub nie chce wam czegoś dać, żeby zachować jakąś równowagę. Jest brak ruchu z jej strony. Piątka monet, straty finansowe, widzicie? Dobrze ja czułam. To tu o to chodzi. Dlatego to jest energia strat u kogoś, drogie bliźnięta.
Nie u Was. U Was, dla Was się możliwości nowe otwierają. A Wy tutaj zostajecie też postawieni, co odchodzi do przeszłości, ale to za chwilkę. A ta osoba, to jest czwórka właśnie pentakli i tu tak samo wisielec, energia ryb, energia zawieszenia, postoju, braku, tak, lub skąpstwa. A tu właśnie jest straty, tak? Albo ze strony takiej też i osoby możecie być stratni. Ale to jest tutaj chyba w negatywach bardziej. Tutaj zostajecie postawieni przed wyborem. To jest droga jasne, postanowienie, w którą stronę ja idę, czego ja chcę, dokąd ja dążę, tak? Jasne postanowienie. W dwójce buław to wybór. Będziecie zostawić. Właśnie. Energia zdrady. I zobaczcie sobie tu, pokażę Wam. Też jest energia smutku, zdrady, tak? Wy wybieracie, bo być może zostaliście zdradzeni, tak? I to jest nowy początek. I Wy wybieracie nową drogę. Stawiacie przede wszystkim na siebie. To odchodzi, ta zdrada, energia uleczenia, tak? To odchodzi już do przeszłości. I te kłamstwa, które się z tym wiązały, bo to jedno się z drugim się wiąże. I te straty finansowe, energia zawieszenia, to odejdzie. To odejdzie. I tu zobaczymy, co do Was przyjdzie. Sztuka to jest umiarkowanie, tak? To jest równowaga, stabilizacja. <clears throat> Do Was bliźnięta przyjdzie taka równowaga, proszę. I spełnienie. Wy macie stabilizację, macie równowagę, tak, z tego, co Wy tutaj już w ósemce pentakli sobie zapracowaliście, co rozwijacie, pomnażacie, otwieracie się na nowe możliwości. Tak, i z tym macie równowagę. I proszę, być może <laughs> wasza karta bliźnięta, tak, będziecie być może właśnie poznacie kogoś. Tutaj czeka być może kogoś jakiś wyjazd, być może przeprawa, pozostawienie tego, co nie służy, rozpoczęcie czegoś nowego. Zarazem czwórka pentakli to też jest karta nie trzymać tak kurczowo przy sobie wszystkiego, zainwestować tak w siebie, w sam swój własny rozwój, tak, bo to jest też i wyruszenie w nową podróż. Właśnie, rycerz kielichów. Być może ktoś do Was wyjdzie z uczuciem jeszcze. Tu w karcie kochanków, no jest jakieś spełnienie marzeń, tylko uwaga, bo tutaj No, może być jakieś, no jak taka niedojrzała energia, to mogą być jakieś takie zbyt niedojrzałe. Tak samo i energie, tak? Uważajcie, kogo nowego wpuszczacie do swojego życia. Być może w trakcie podróży też kogoś możecie poznać. Tu jest jakieś zwycięstwo, osiągnięcie czegoś, tak? Przemyślcie sobie swoje działania, bo wy o coś walczycie. Być może jakieś porachunki tutaj pomiędzy wami, być może były jakieś kłótnie, tak, w związku poprzez te zdrady. I wy o to walczycie, stawiacie jasną granicę komuś, tak? Tutaj sobie obmyśleć taktykę, co ja mam zrobić, tak? Żeby mi to przyniosło sukces i bezpieczeństwo, stabilizację, spełnienie tych marzeń. To samo pokazuje karta pustelnika. Kierować się z miłością samej do siebie. To jest potrzebna przede wszystkim transformacja, tak? I też być pewną swoich decyzji i planów. Jeszcze dołożę tą siódemkę mieczy. Dlaczego ona się pokazała właśnie tutaj? Drogie bliźnięta. No bo rycerz kielichów, tak. No kłamstwa, oszustwa, to już te kłamstwa i oszustwa, one już wyjdą po prostu z losu. No jeszcze tutaj rycerz pentakli przy rycerzu kielichów, no to jest osoba taka, no chce zbudować coś nowego, tak skupia się na swojej finanse, na pracy, tylko że ona nieroztropnie być może działa pod pieniędzmi, tak? Po prostu nie umie rządzić się właśnie pieniążkami i dlatego zachodzą straty, a tym bardziej w kwestii uczuć, tak? To też nie jest stałe. To nie jest osoba stała, dlatego tutaj są te zdrady, te kłamstwa i jest pokazany wybór nowej drogi, drogie bliźnięta. Właśnie. No, to jest osoba z przeszłości, z którą trzeba tą przeszłość już zamknąć. I to da Wam po prostu stabilizację, umiarkowanie i będziecie mogły tworzyć sobie nową przyszłość, drogie bliźnięta. A ta osoba, ja widzę, że ona ma tutaj swoją strefę komfortu. No i będzie być może do Was chciała podbić, tak, bo tutaj jest właśnie pentakli w rycerzu buław, tak, że ja jadę do Ciebie, ja Tobie coś tam zaproponuję, wyskoczysz czymś, tak. No ale tutaj widać, że Wy jako królowa mieczy to też i Wasza energia, że jednak będziecie się kierować intelektem, rozsądkiem i chyba raczej pogonicie takiego też i gościa.
Jeszcze jedna karta. No właśnie, uwaga, na manipulacje, na kłamstwa. Widzicie, cesarz. Na manipulacje, na kłamstwa, też i na nieczyste zagrywki, ale też i fałszywe informacje ze strony tej osoby, tak, która do Was przyjdzie z przyszłości. Ale to też jest jej agresja, chęć pożądania, żądzy, ale też i władczości. Też karta diabła to pokazuje. Także trzymajcie, drogie bliźnięta, fason, tak, bo głupiec to jest dla Was pisane. Nowa droga, nowa przyszłość, czego Wam życzę od serca. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych czytań. Pa!